Wow, właśnie ruszył największy event Fortnite! Operacja Niebiański Ogień właśnie się rozpoczyna! Już za kilka dni koniec sezonu, a więc przygotowanie do wielkiego eventu. I w lobby już pojawił się licznik odmierzający czas do wielkiego eventu. To niesamowite, Fortnite wreszcie pojawił się event online, który nie będzie powtarzany, więc będziecie musieli być. Pamiętajcie, nie przegapcie daty dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej. Siemaneczko kochani, z tej strony deslod, jak tam u was? Jestem taki podekscytowany. Wielki event Fortnite już wkrótce, a odliczanie zaczęło się już w lobby, więc ja nie mogę się doczekać tego wielkiego eventu, który rozpocznie się dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej i będzie trwało prawdopodobnie aż dwie godziny. Tak, dobrze słyszeliście, dwie godziny, najprawdopodobniej chwilę później będziemy mieć dość długą przerwę związaną z czarną dziurą. Ale o tym wszystkim już za moment. Zacznijmy więc od początku. Statek Matka przybył na naszą wyspę i jak pamiętacie, w błyskawicznym tempie rozwiązał nasz problem z punktem zerowym. Po prostu go rozwalił. Natomiast sam fundament zaginął gdzieś w otchłani oceanu, ale jeszcze to nie przesądza jego losu. Być może wróci on w odpowiednim momencie i znowu pokaże nam, co potrafi. W tym momencie jednakże statek Matka przesunął się nad siorbane szuwary i to tam dokonał pierwszego zniszczenia tej miejscówki, a pozostawił tam totalne zgliszcza. Na początku też te budynki unosiły się na drobnych wyspach i zostały wciągnięte do statku. Chwilę później statek zaczął przenosić się w kierunku koralowego kasztelu i to ta miejscówka, za którą nikt z nas nie płakał, no chyba że mowa o Farelu, który nagrał odcinek, że zabrano mu dom. Nie wiem, czy widzieliście. W każdym bądź razie ta miejscówka również została zniszczona w ten sam sposób, czyli za pomocą statku Matka, który w pewnym momencie wyciągnął pewne budynki z ziemi i wciągnął do statku. W ten sam sposób też w nowym trybie, w którym to możemy zagrać wewnątrz statku Matka, możemy spotkać elementy właśnie z koralowego kasztelu. W tym momencie wciąż one tam są, a statek pomału zbliża się teraz w kierunku nowej miejscówki. Tą miejscówką będzie tym razem baza Slone, czyli mowa tutaj o farmie kukurydzianej. Ta kompleksowa farma kukurydziana tym razem zostanie zaatakowana jako trzecia miejscówka na mapie. Tym razem jednak doktor Slone przeanalizowała całą sytuację i świetnie się przygotowała. Już wie, że w jej kierunku zbliża się wielki statek Matka, który wciągnie część kukurydzianego kompleksu. Więc y, doktor Slone przygotowała tutaj specjalny plan, którym to ma zamiar zniszczyć od wewnątrz statek Matka. A mianowicie do części wysp, które zostaną podniesione do statku Matka, ma zamiar przyczepić bomby. Tak, dużą ilość bomb, które wchłonie statek Matka do wewnątrz i być może właśnie wtedy zostaną one zdetonowane, tak aby zniszczyć go od wewnątrz i być może w ten sposób bardzo szybko pokonać swojego przeciwnika. Przyznam, że to bardzo sprytny plan, w jaki sposób można byłoby pokonać ten wielki talerz latający. Lecz czy doktor Slone na pewno dobrze przewidziała siłę wybuchu tych wszystkich bomb? Czy przypadkiem zniszczenie tego statku nie spowoduje jego upadek na naszą wyspę?
Czy też wybuch nie będzie na tyle silny, aby zniszczyć nas wszystkich? A może to wszystko spowoduje wielkie przyciąganie, stworzy wielką czarną dziurę, otworzy olbrzymie wrota, którymi będziemy mogli wrócić lub polecieć w nową przestrzeń na nową mapę. Czy to koniec sezonu ósmego? Zaraz o tym wam opowiem, ale pamiętajcie teraz o taktycznej łapki w górę, dzięki której, dzięki właśnie waszej pomocy, mój film dotrze do nowych odbiorców. No i subskrypcję z dzwoneczkiem, tak aby nie przegapić żadnej treści, bo wiecie, te dzwoneczki na YouTubie dzyń, dzyń, żeby działały, muszą być zaznaczone wszystkie. A więc, czy doktor Slone opanowała na tyle wiedzę, jest pewna, że ta ilość bomb wystarczy, albo nie będzie zbyt duża. No i to jest bardzo ciekawe, chociaż sami twórcy Fortnite troszeczkę zdradzają nam już zakończenie, bo w dzisiejszej aktualizacji tej dwustumegabajtowej, którą mogliście zobaczyć na pececie, było też odblokowanie kilku plików, w tym też kilku plików eventowych. Właśnie z zegara, który pojawił nam się już w lobby i będziecie teraz mogli widzieć już w lobby czas odliczający do nowego eventu. A event, jak już mówiłem, zaczyna się dwunastego września o godzinie dwudziestej drugiej. I nie przegapcie go, bo już czytałem, że nie będzie powtórek z tego. Co oznacza, że musicie sobie nagrać ten event, bo być może za jakiś czas nie będzie można go dokładnie publikować. Może to kolejna współpraca z jakąś firmą i prawa autorskie, które zabronią nam publikacji e, tych filmów, dlatego też dobrze byłoby sobie nagrać samemu dla siebie ten event, ale sam Fortnite już mówi, że to będzie aż dwugodzinne wydarzenie. Nie jestem pewien, co przez to mieli na myśli. Czy to chodzi o to, że przez dwie godziny odliczającego się czasu już będziemy widzieli jakieś elementy poruszające się na mapie, czy też po prostu przez dwie godziny będziemy oglądać film, jak statek matka wybucha albo niszczy naszą wyspę? Jeszcze się przekonamy. Jedno, co jest pewne po tym całym wybuchu, to to, że w plikach gry pojawił się zapis o dwudniowej przerwie. I tak, mowa znowu tutaj o czarnej dziurze. Być może wrócimy w ten sposób e, historycznie do punktu, w którym to przez dwa dni mogliśmy grać Fortnite'a. Ale to wszystko może być spowodowane właśnie wybuchem. No i nie wiadomo, jak się zachowa cała ta sytuacja, czy statek matka upadnie na nas, czy też może właśnie wytworzy jakieś dziwne pole, które by zacznie wszystko wciągać na nowo, a może punkt zerowy zostanie złączony na nowo i wytworzy jakąś dziwną anomalię. Mowa natomiast jest o powrocie Kevina i Kostki, która w ten sposób zostanie z energii ponownie utworzona i to ona w pewnym momencie ma stworzyć nowe biomy, które będą podobno dostępne w sezonie ósmym. No ale tak jak wam mówiłem, to na razie tylko informacja od jednego z leakerów, która nie do końca jeszcze jest potwierdzona. Jedno co jest pewne, sezon ósmy zapowiada się naprawdę bardzo ekscytująco. Tylko pytanie, czy będzie to sezon ósmy, czy też będzie to chapter trzy?
Jeżeli dobrze przypuszczam, to jest taka szansa, że poprzez czarną dziurę dostaniemy się ponownie na nową mapę, która będzie nazwana Chapterem trzy, sezonem pierwszym. Byłoby to bardzo ciekawe, tym bardziej, że sam Epic Games zapowiada wprowadzenie nowego silnika do gry. Już nie Engine cztery, a Engine pięć, czyli najnowszy silnik, który może pozwolić, by gra Fortnite stanęła na nogi naprawdę z niesamowitą grafiką, no i świetnymi efektami. Obecnie możemy snuć kilka teorii i każda z nich może być po części prawdziwa, lecz pamiętajcie, wciąż są to teorie, ponieważ najlepsze informacje tuż przed nami, dlatego też pamiętajcie o subskrypcji, tak aby nie przegapić tych informacji, które będę regularnie dla was specjalnie wrzucał. I teraz w najbliższym tygodniu będę siedział dla was dwadzieścia cztery na dobę. Będziecie też mogli obejrzeć mnie na Twitchu, jeżeli ktoś chciałby pograć ze mną w różne giereczki, nie tylko Fortnite'owe, ale Minecraft, mamy własny serwer. Dodatkowo też zaczynam się uczyć gra w Valoranta, gram w C S A, no i oczywiście gramy jeszcze w Lola. Jakby ktoś chciał popykać, to zapraszam na mojego Twitcha, link znajdziecie w opisie. Teraz więc będę dla was dwadzieścia cztery godziny na dobę dostępny, a więc nie będziecie musieli się obawiać o to, że czegoś się nie dowiecie. Wystarczy, że zostaniecie ze mną na kanale. Słuchajcie, już niedługo dobijamy pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji tutaj na YouTubie. Na TikToku już przebiliśmy pięćdziesiąt koła, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Na Twitchu lecimy po dwa tysiące i jest was coraz więcej, co mnie mega cieszy. A na Discordzie spore zmiany. Słuchajcie, sporo więc się dzieje, więc warto być tutaj, aby nie przegapić niczego. Ja z wami się żegnam, bo to na dzisiaj tyle, ale widzimy się już w weekendzik na streamkach oraz nowych odcinkach. No i w nowym tygodniu lecimy z wielkim turniejem dla każdego użytkownika Fortnite, w którym będzie można wygrać sporo nagród. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Dla tych, którzy oglądali do końca, niech napiszą w komentarzu mój nowy kod twórcy DESLOD przez dwa D, D S L O D D. Także napiszcie to w komentarzu, ja przypnę wam serduszko i napiszę, że jesteście mega koksami za to. Także bardzo wam dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczyska. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!